Bo mam dla Was fajną rzecz. Na ostatnim webinarze, który robiłem, rozmawiałem z ludźmi na temat tego, jak chcieliby się uczyć o Google Ads i wyszło, że najfajniejszym formatem, który może być, to jest właśnie taki format webinarów, czyli krótkich spotkań, na których będziemy po, po kawałku omawiali kolejne elementy. I w tym momencie przygotowałem taki webinar właśnie dla osób, które albo dopiero chcą zacząć, albo już zaczęły, ale jeszcze nie mają fajnych wyników. Szkolenie to, to nazwałem w ten sposób: podstawy Google Ads plus e-commerce z elementami analityki. Ta analityka jest potrzebna, żeby po prostu można było ustawić konwersje, o których mówiłem, i żeby całość się fajnie spinała, żeby po prostu to całość, którą stworzymy w ramach takiego szkolenia, była funkcjonalna i dawała Wam wszystkie możliwości. Plus e-commerce jest dlatego, że nie wszyscy mają sklepy i nie wszystkich to interesuje i szkolenie będzie do kupienia z tym dodatkiem albo bez niego. Co jest w tym szkoleniu? pięć lub siedem spotkań na webinarach na żywo, czyli tak jak dzisiaj, tak? Gdzie będę miał slajdy, będę miał prezentację, będę Wam to wszystko pokazywał, będziemy też pracować na kontach. pięć to jest wersja podstawowa, siedem to jest ta wersja rozszerzona o e-commerce i to jest dziesięć albo czternaście godzin wspólnej nauki. Zobaczcie, to jest dziesięć albo czternaście godzin. Jak sobie pomyślicie o szkoleniu stacjonarnym, gdzie mamy przerwy na obiad, kawę i tak dalej, to mniej więcej to jest równowartość trzech, trzech dni e, takiego szkolenia stacjonarnego, jeśli chodzi o czas, w którym mogę Wam przekazywać wiedzę, tak? Nie trzeba wychodzić z domu, nie trzeba dojeżdżać, nie trzeba rezerwować noclegów, więc tutaj macie kolejną bardzo, bardzo dużą oszczędność. No i jest nielimitowany dostęp do nagrań. Tak jak robiłem to do tej pory, tak samo tutaj całość szkolenia będzie nagrana, będzie na mojej platformie V O D i będzie można sobie do tego wracać. Co w programie? No i tutaj teraz zobaczcie, czy to jest to, co Was by interesowało. Jak przygotować stronę na ruch z reklam. Tutaj dokładnie od strony technicznej pokażę, co jest ważne. Pokażę, jak podłączyć do strony i skonfigurować Analytics. Pokażę, jak analizować skuteczność różnych źródeł ruchu, nie tylko kampanii Google Ads, czyli będziecie wiedzieć, czy lepiej inwestować w Facebooka, czy w pozycjonowanie, czy właśnie w Google Ads. I powiem o modelach atrybucji i konwersjach wspomaganych, bo to jest rzecz, o której mało osób, o których mało osób myśli, aha, ma to zdecydowany wpływ na osiągane wyniki. Powiem o tym, jakie konto Google Ads wybrać, jak skonfigurować sobie płatności i podstawowe ustawienia, bo tam też jest kilka rzeczy, na które można się naciąć. Powiem, jaka jest struktura konta reklamowego, to dla nowych reklamodawców, i pokażę dokładnie interfejs systemu Google Ads, czyli jak się w nim poruszać, gdzie są najważniejsze rzeczy.
Powiem, jakie są dostępne typy reklam. Kolejna rzecz, jak zbudowane są reklamy tekstowe, bo tutaj w tym bloku to będzie najważniejsza akurat rzecz. Jak działają dopasowania słów kluczowych, czyli jak nie stracić pieniędzy właśnie przez zbyt szeroki rozrzut tych dopasowanych haseł. To też jest dosyć ważna rzecz. Wybór słów kluczowych do kampanii. Pokażę Wam planer słów kluczowych, ale też pokażę, jak zobaczyć, na jakie słowa reklamuje się konkurencja. Więc będzie, będzie każdy w zasadzie będzie mógł sobie zobaczyć, jak konkurencja reklamuje się w Google Ads, jakie słowa, na jakie słowa jest widoczna w wynikach naturalnych, też, też to pokażę, więc będzie to fajne źródło inspiracji. Opowiem Wam dokładnie, jaka jest zależność między stawką, C P C, pozycją, skutecznością reklam, a precyzją używanych słów kluczowych. Powiem, jak zbudować taką efektywną strukturę. Nie, jeszcze pod wyszukiwania głosowe nic w tej chwili nie mam. Być może jest to temat, no w tej chwili mnie to zaciekawiło, być może to poruszę, ale na razie tego tutaj nie mam. Budowa efektywnej struktury konta reklamowego, czyli jak zbudować strukturę, która będzie minimalnym kosztem generować Wam maksymalnie dużo skutecznych wyszukiwań. Jak zapanować nad budżetem, czyli ile pieniędzy warto wydać na kampanię i skąd brać informacje, na ile ta kampania pokrywa się jakby z możliwościami Google i z oczekiwaniami rynku. Gdzie kierować ruch z kampanii, tak? Czyli kolejna rzecz, gdzie na poszczególne słowa warto ten ruch skierować, żeby to miało dobry efekt. Jak ustawić stawki w zależności od tego, co chcemy osiągnąć. Opowiem Wam o tych podstawowych i inteligentnych modelach zarządzania stawką, bo w tym tkwi siła, szczególnie właśnie w tych inteligentnych modelach. Powiem dokładniej o tym wyniku jakości i powiem Wam o rozszerzeniach reklam, czyli jak zwiększyć skuteczność tych reklam, które robicie. Powiem o mierzeniu konwersji, tak, czyli jak mierzyć różne rzeczy, czyli na przykład formularze. Pokażę Wam, jak podłączyć konwersję telefoniczną w Waszej kampanii. Będziemy się uczyć o analizie podstawowych wskaźników kampanii pod kątem poprawy właśnie efektywności i pokażę Wam, jak taką optymalizację kampanii można przeprowadzić, czyli coś, co trzeba robić regularnie, żebyście płacili coraz mniej za coraz lepszy ruch. Przejdziemy też przez analizę wyszukiwanych haseł i zarządzanie wykluczeniami w kampaniach. Może się to wydawać proste, ale jest tam też kilka niuansów, które jak źle to zrobicie, to spowodują, że kampania na przykład przestanie w ogóle działać.
Powiem Wam, jak przygotować się do remarketingu, czyli jak budować wartościowe grupy odbiorców, którzy faktycznie coś na Waszej stronie robią i warto do nich ponownie dotrzeć. Zbudujemy sobie kampanię remarketingową w sieci reklamowej, czyli coś takiego, co widzieliście wcześniej na przykładzie tego e-obuwia. I pokażę Wam jedną fajną rzecz, jak ustawić kampanię display, w której nie płacicie za kliknięcia, a tylko za konwersję. To jest w ogóle super sprawa, tylko od razu mówię, że trzeba mieć dużo konwersji, żeby to zadziałało. Przy trzech konwersjach nie pójdzie, przy trzydziestu pewnie też nie, przy trzystu już tak. To, co pokazałem teraz, to był program z podstawowej części szkolenia. Mhm. Teraz rozszerzenie, czyli jeśli chcecie reklamować sklep internetowy i co w nim. Powiem, jak zbudować całą infrastrukturę potrzebną do uruchomienia kampanii dla sklepu internetowego, czyli tutaj będzie między innymi Merchant Center, podłączanie pliku produktowego, integracja tego wszystkiego. No właśnie, uruchomienie i konfiguracja Merchant Center. Powiem o możliwościach kampanii produktowych, czyli jak, co, co tam w ogóle można zrobić. Potem powiem Wam, jak zbudować skuteczną kampanię, bo zbudować ją to nie sztuka, ale zbudować tak, żeby działała, to już jest troszkę bardziej skomplikowana rzecz. Powiem Wam, jak działają inteligentne kampanie produktowe, jak się do tego przygotować. Powiem też o kampaniach reklam dynamicznych pod kątem sklepu internetowego, czyli znowu tutaj z jakąś, z jakąś taką fragmentacją, która pozwoli nam zapanować nad tym, nad, nad, nad skutecznością poszczególnych elementów. I przedstawię Wam całościowe strategiczne podejście do promocji sklepu internetowego w dłuższym okresie czasu, czyli tutaj pokażę Wam, jak w przemyślany sposób zaplanować całą kampanię, gdzie wiecie, że będziecie ten biznes ciągnąć i on się i taka kampania powinna się rozwijać na przykład przez rok czasu, tak? Bo też do tego trzeba odpowiednio podejść. Sama kampania produktowa i reklamy dynamiczne dadzą nam tylko ograniczoną grupę klientów, a warto by było takich klientów zgarniać z rynku, zanim oni jeszcze zdecydują, że już chcą kupić, tak? To powiem właśnie w tej części związanej ze strategią. I to byłyby dwa dodatkowe webinary. I teraz cena to jest stówka więcej. Za dwa dodatkowe webinary, webinary jest tylko sto złotych więcej, czyli pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć brutto, czterysta osiemdziesiąt siedem netto. Jest ta sama gwarancja, czyli do trzeciego modułu możesz sobie uczestniczyć w tym szkoleniu. Jeśli się rozmyślisz, no to wtedy możesz zrezygnować bez żadnych konsekwencji, ale też bez dodatków i całego materiału. I tutaj drugi link, też go Wam wkleję, to jest link do tej wersji z modułem e-commerce, tak?
Już go tutaj wklejam. Bach. Jest. Dobra. I tutaj mam zapisane, że na końcu powiem o dodatkach i już właśnie do tego teraz dochodzimy. Ten link, jeszcze raz mówię, który przed chwilą wkleiłem, prowadzi bezpośrednio do tej wersji rozszerzonej o e-commerce. Teraz powiem Wam o tym, co jeszcze jest w pakiecie. Pierwszy bonus, który daję, to jest szkolenie trzy sposoby na poprawę efektywności kampanii Google Ads w sklepach internetowych. To szkolenie normalnie kosztuje sto czterdzieści siedem złotych, czyli wartość całego pakietu wzrasta już do siedemset czterdzieści sześć, ale nadal macie pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. W tym szkoleniu jest fajny kawałek o tym, jak zbudować sobie w Merchant Center reguły, które pozwalają Wam potem lepiej zapanować nad stawkami za kliknięcia w kampanii produktowej. Bardzo fajna rzecz, nie jest oczywista i ciężko to znaleźć w internecie. Tutaj mówimy, jak to zrobić krok po kroku w Merchant Center, jakie są w ogóle założenia i jak to potem ustawić na koncie. Ale no to nie koniec. Co jeszcze mamy? Mamy kolejne szkolenie zaawansowana konfiguracja kampanii produktowych, też o wartości sto czterdzieści siedem złotych, czyli w sumie już jest osiemset dziewięćdziesiąt trzy, ale dla Was nadal jest to pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. W tym szkoleniu mówię o tym, jak zrobić taką strukturę typu hamburger, czyli kampania produktowa, która się składa tak naprawdę z trzech kampanii albo z dwóch, w zależności jeszcze od wybranego modelu, i odpowiednio manipulujemy priorytetami, stawkami za kliknięcia i wykluczeniami, aby odpowiednio skanalizować ruch i płacić mało tutaj, gdzie ruch jest słaby, a płacić więcej tutaj, gdzie ruch jest lepszej jakości. Te bonusy są do wszystkiego. Czyli jeśli ktoś w to wejdzie, no to ma wszystko. Dobra, czyli mamy to i coś, co tutaj nazwałem mega hitem, bo faktycznie tak jest. Szkolenie Google Ads Search Master o wartości pięćset dziewięćdziesiąt siedem złotych. To jest szkolenie, które nagrałem dla bardziej zaawansowanych użytkowników i mówię tam o kilku strategiach, o pięciu takich elementach, które możesz poprawić na swoim koncie albo uzyskać dużo wyższą efektywność kampanii. Ono będzie raczej nie do przejścia dla tych, którzy zaczynają, bo po prostu nie będą rozumieli wielu, wielu rzeczy, które są jakby u podstaw, ale po przejściu już tego kursu, który, o którym teraz mówimy, jak najbardziej to szkolenie będzie przydatne i wnosi naprawdę dużo wartości, pozwala znacznie poprawić kampanię. <laughs> Czyli cały pakiet to w tym momencie tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt złotych, okrągła kwota wyszła, tak? A ja nadal mówię tutaj o cenie pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć za wszystko. I te dodatki są zarówno w tym module za pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, jak i za czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć.
No dobra. Czyli tak, jeśli nic nie zrobisz, to na pewno nic się nie wydarzy. Możesz też zaryzykować tą kwotę, którą tutaj podałem. Wydaje mi się, że niewielką w stosunku do ilości materiału, które tutaj przekazuję, i przejść ze mną przez całe szkolenie, aby skutecznie zacząć promować swój biznes. Jeśli nadal nie będziesz przekonany, że to jest dobra inwestycja, to wystarczy poprosić o zwrot pieniędzy. Nie wymagam żadnego tłumaczenia, po prostu uznajesz, że nie, ja cię wypisuję z kursu, odbieram dostęp i oddaję pieniążki.